No i nadszedł ten czas. Spotykamy się na ostatniej herbatce, ostatnich ciasteczkach, jakby w ramach tej kampanii. No i udało nam się, dzięki tym rozmowom, ale też wielu, wielu innym aktywnościom, waszemu doświadczeniu i świetnemu zespołowi, stworzyć program. I to jest takie 10 punktów, które wydaje mi się, że w ostatnim odcinku powinniśmy podsumować.
Strzał w dziesiątkę, tak?
Strzał w dziesiątkę, tak jest. Pierwszy punkt to jest zarządzanie miastem z wizją i odpowiedzialnością. Mamy tutaj na myśli taki przejrzystość i dialog, wsparcie inicjatyw obywatelskich, prawda, i takich oddolnych ruchów.
No inicjatywa od dołu jest najistotniejsza, bo to jest inicjatywa, którą po prostu no, ludzie z pasją tak naprawdę wynoszą na wyżyny. I tutaj jest bardzo istotna, taka ważna, słuchać ludzi, no bo jeżeli nie będziemy ich słuchać na dole, no to oni wygaszą się, prawda, swój zapał, swój potencjał, to jest bardzo istotne. Więc to tak, czyli
Tak, to jest najważniejsze.
Być otwartym dla ludzi.
urząd, miasto to muszą być wielkie uszy, które słuchają o potrzebach, bo to są proste potrzeby, dla nas może banalne, ale ktoś nie mając wody ciepłej w kranie albo kanalizacja się po prostu zacznie zapychać, no to wtedy dla niego jest to problem czasami ogromny.
Dlatego ja tu widzę duży potencjał, jeśli chodzi o Rady Osiedla Wierzeje. Tak jak Rada Osiedla Wierzeje, różne rady w różnych obszarach. Każda z tych rad pokazuje oddolnie, co jest potrzebne na danym terenie. I tu wzmocnienie potencjału, wzmocnienie jakby wizerunku tych rad osiedli, żeby ona miała kompetencje większe do możliwości właśnie konsultacji różnego typu inwestycji na danym terenie. Uważam, że to jest bardzo ważne z punktu widzenia jakby tych oddolnych inicjatyw, tych zwykłych mieszkańców, którzy dla nich nie są ważne wielkie inwestycje. Dla nich jest potrzebna ławka, chodnik.
I to zrobimy.
Normalna
Tak, tak.
Proste.
ławka, nie musi być grejąca.
Dokładnie.
I to zrobimy, tak jak mówisz, Mariusz, a żebyśmy mogli to zrobić, to będziemy pozyskiwali środki zewnętrzne.
Tak, normalna ławka.
Dokładnie.
Wreszcie z bardzo dużym zaangażowaniem, bo bez środków zewnętrznych może być nam ciężko, ale my wiemy, jak je pozyskać, prawda?
Środki są, nie ma co zadłużać.
Tylko trzeba po nich się...
Dopóki jest możliwość pozyskiwania z zewnątrz, nie musimy wydawać z kieszeni. No po co wydawać pieniądze, jak one sobie leżą na kupce.
Kolejnym punktem jest bezpieczeństwo i życie miejskie.
Czyli poprzez szeroko rozumiane bezpieczeństwo, przez zadbanie o oświetlenie na drogach, o infrastrukturę pieszo-rowerową, o infrastrukturę drogową.
Zatoczki przy szkołach. To jest istotne. No muszą, tak, no musi być.
Kiss and go, tak, tak.
Mieszkaniec musi się czuć bezpiecznie, nie tylko wychodząc do sklepu, ale też uczestnicząc w różnych wydarzeniach. Kwestia może większego monitoringu w tych miejscach, gdzie mamy takie czarne plamy, gdzie jest niebezpiecznie.
Wprowadzenie inteligentnego systemu jakby zarządzania ruchem, prawda?
Czyli idziemy w kierunku nowoczesności.
No koniecznie, koniecznie. Trzecim punktem mamy podobny punkt, ale bezpieczeństwo publiczne i gotowość na sytuacje kryzysowe.
I tu jest problem poważny.
Duże pole do popisu.
Wiemy, tak, ale wiemy, co jest w tej chwili, bo no, mamy konflikty na świecie. Świat po prostu oszalał i no, wszyscy się boją. Ja się boję, chociaż no, po prostu jestem już dojrzały i potrafię walczyć. Byłem w wojsku, ale wiele osób nie było, prawda? Ja się martwię o mojego syna, bo on nie był przeszkolony. Ja nie wiem, co go czeka, prawda? I tutaj jest, to musi być.
Czyli szkolenia obronne, szkolenia z pierwszej pomocy,
Kierunki ewakuacji.
Jednym słowem, postawić trzeba na zarządzanie kryzysowe. To jest organ w Urzędzie Miasta, który powinien świetnie funkcjonować. Przede wszystkim poprzez obrona cywilna.
Obrona cywilna, czyli terytorialsi, to musi wrócić.
Sprawdzenie tego, co mamy, żeby mieszkańcy czuli się bezpiecznie w Piotrkowie.
całej infrastruktury, która została zaniedbana, tak, przez lata.
W przypadku gdyby.
Harcerstwo. Harcerstwo musi wrócić do swojej roli, to musi być survival. Oni wiedzą, jak się zachować w lesie. My jesteśmy leśnicy zawodowymi partyzantami, ale harcerze doskonale wiedzą, jak się zachować.
Trzeba wspierać młodzież w Piotrkowie.
Oczywiście.
No i wspomniałeś, jesteśmy leśnicy, wiemy jak się zachować, czyli piąty punkt, zielone miasto.
Nasadzimy drzew, nasadzimy drzew.
Wykorzystajmy to, co mamy. Instytucja miejskiego ogrodnika, podstawa w mieście, dlatego że to ten człowiek powinien nadawać ton, jak miasto powinno wyglądać. Wszystkie skwery powinny być zagospodarowane.
Powinny być remizy, powinny być zagospodarowane drzewa, trawy. Nie musimy wykaszać trawników, powinniśmy postawić na łąki kwietne, które tak naprawdę zatrzymują wodę, nie pozwalają nagrzewać się terenowi, bo tam też panuje subklimat, prawda? No i bioróżnorodność, mnóstwo owadów.
To jest tak samo jak kwestia rynku. Czy tam ma być sam beton, czy można by było odpowiednio zagospodarować, stawiając w donicach duże zielone krzewy, które by dały też inny klimat.
Ale duże, nie symboliczne krzaczki, małe, tylko takie, które rzeczywiście dadzą poczucie, że jesteśmy w zieleni.
Ale oczywiście, że tak. My mówimy o poważnych rzeczach, a nie
Ale Piotrków na starych...
Tak, tak,
drobnostkach,
Piotrków na
tak jest.
bo my to zrobimy.
starych fotografiach, Piotrków na starych fotografiach, ulica Słowackiego, prawda, jest zielony. Tam naprawdę nic nie widać, tylko wszędzie są drzewa.
Tak, tak.
One nie muszą być wielkie właśnie, bo były klony sadzone, pamiętam, jak się czekało na autobus, no więc było zielono. A w tej chwili po prostu, to też musimy pamiętać, że woda po betonie pędzi. Ona się nie zatrzymuje, ona po prostu spływa, pędzi, a tę wodę musimy jakoś zmagazynować.
Wizerunkowo powinna to miasto mieć spójny przekaz, czyli żeby opracować taki jedną koncepcję zagospodarowania tych terenów zielonych w mieście.
Tak, tak.
To jest podstawa.
Cała strategia.
Zrobię to.
No i zrobimy to.
Tak.
Zrobię to też, pomogę. Co tylko co wszystko pomogę.
A jak już <laughs> rozmawiamy o terenach zielonych, no to bardzo łatwo przejść do kwestii ekologii.
Ale wszyscy jesteśmy chętni to zrobić.
Czyste powietrze.
I to jest nasz następny punkt.
I to jest nasz następny punkt. Czyste powietrze to nie tylko zielone nasadzenia, prawda? Tylko to jest mnóstwo innych inicjatyw.
Tak. I chociażby ja uważam, że my jako miasto powinniśmy przystąpić do programu, jeśli chodzi o czyste powietrze. Bo zarówno mieszkańcy mogą bezpośrednio pozyskać środki z Wojewódzkiego Funduszu, ale wiele miast chce wesprzeć mieszkańców w wymianie tych pieców, tak zwanych kopciuchów i dofinansowują też część tego wkładu własnego. I uważam, że to jest bardzo dobry kierunek, bo no niestety, ale wiele osób po prostu na to nie stać, żeby sfinansować to nawet w 50%.
Ale wiecie, przykro słuchać, jeżeli gminy ościenne pozyskują środki na rozświetlenie na przykład gminy. To są środki zewnętrzne, które są, leżą. My musimy je po prostu tylko podnieść.
Czyli będziemy pozyskiwali środki na alternatywne źródła energii i ocieplania. Prowadzili różnego rodzaju programy, by popularyzować te formy dofinansowań i zachęcać mieszkańców. Ale zadbamy też o zdrowie mieszkańców. Między innymi profilaktycznymi, wspieraniem profilaktycznych badań, tak? Całych akcji.
I dlatego powinniśmy wspierać organizacje, stowarzyszenia, które już działają, a naszą rolą powinno być korzystanie właśnie z tych profilaktyki.
Środki zewnętrzne dla tych stowarzyszeń. Gdyby one miały możliwość pozyskania takich środków zewnętrznych, ktoś im pomógł w pozyskaniu tych środków zewnętrznych, te organizacje by się rozwijały i one by też mogły promować ten zdrowy tryb życia. Niekoniecznie musi realizować wszystko miasto. Miasto niech da tylko narzędzia do realizacji takich
Tak,
I
działań.
tak, tak.
wspomaga te organizacje, które już czynnie działają w naszym środowisku poprzez ruch.
Pomaga.
Pokijkowanie, proszę bardzo, stowarzyszenie pięknie, które działa sobie i oni sobie swoją robotę robią pięknie, korzystając z terenów zielonych, gdzie mieszkańcy mogą się spotkać, mogą pochodzić po lesie.
Morsy.
Morsy, proszę bardzo, następny przykład.
Najważniejsza jest profilaktyka dzieci i seniorów i to na to trzeba się nastawić, żeby tutaj był dostęp właśnie do tego.
Tak.
A środki na to są.
Tak.
Wystarczy tylko po nie sięgnąć.
Będziemy wspierać.
Będziemy wspierać.
Tak, ale nawet gdyby ktoś nam zarzucił, że środków może zabraknąć, to wystarczy, że miasto będzie się angażowało w sposób informacyjny. Bo bardzo często mają miejsce jakieś wydarzenia, czy to właśnie badania profilaktyczne, czy innego rodzaju aktywności, ale mieszkańcy o tym nie wiedzą, bo jakby nikt się nie angażuje w to, żeby im...
Oczywiście. Trzeba zintegrować wszystkie środowiska, żeby to z automatu przychodziło.
Tak, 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 tak.
Media muszą przekazywać takie ważne informacje, bo oprócz różnych po prostu, że tak powiem, reklam albo pokazywania dokonań, że tak powiem, to musi być jasny przekaz dla seniorów, dla osób żyjących w tym mieście. Te media muszą po prostu być bardzo informacyjne.
Zupełnie nowa strategia informacyjna.
Aplikacja mobilna. To jest idealna rzecz, którą można wykorzystać w różnych aspektach, zarówno zagrożenia nagłego, jak i właśnie informacyjnie, tak? Czyli gdzie jakieś wydarzenie się odbywa, z czego można skorzystać, jak są otwarte na przykład dane instytucje, gdzie można pozyskać środki. Bardzo dużo możliwości.
A może tylko wystarczy nie dzielić media na dobre i na złe. Wszystkich jednakowo traktować.
Dokładnie tak. Przechodźmy do kolejnego punktu, punktu szóstego. Jest to punkt wyjątkowo ważny, bo zatytułowaliśmy go Wsparcie dla biznesu i pracy. O tu byśmy mogli gadać godzinami.
No właśnie,
Mamy tylko minutki na podsumowanie, ale mówmy.
Ale to też jest bardzo ważne, bo są zarzuty, że Piotrków umiera, że nie ma przemysłu, że nie ma, prawda, pracy.
Ale
No takie zarzuty były, ale że to miasto emerytów. Jak się okazuje, nie do końca, bo jest wielu przedsiębiorców, wielu ludzi chce tutaj pracować, tylko po prostu muszą dostać też odpowiednie możliwości.
dlatego powinien powstać Wydział Współpracy z Przedsiębiorcami. To my powinniśmy wspierać, pomagać, integrować, bo to dobre miejsce w Piotrkowie jest, żeby się rozwijało. Tylko dać im rękę, żeby była ta możliwość rozwoju.
I stworzymy ten wydział. Stworzymy ten wydział przy Urzędzie Miasta, który będzie integrował i pomagał przedsiębiorcom, zwłaszcza tym młodym przedsiębiorcom.
A zastanówmy się może Rada Biznesu przy prezydencie, żeby powstała, przedsiębiorcy, którzy by dokładnie, którzy by pomogli.
Specjalistów, praktyków, prawda?
To żeby oni nadawali ton tym działaniom w naszym mieście.
Takie rzeczy było widać, kiedy była pandemia, prawda? Kiedy pojawiła się pandemia, były środki na pomoc dla przedsiębiorców i wielu ludzi dowiadywało się z różnych, prawda, wiadomości, nawet przychodziły one na maile, czasami byli to oszuści albo wyłudzacze, a tu chodzi, żeby była rzetelna informacja dla przedsiębiorców, gdzie może skorzystać, jakie ma ulgi i co może ewentualnie pozyskać dla swojego przedsiębiorstwa.
Mówmy otwarcie, nie chcemy sobie robić zdjęcia z przedsiębiorcami i chwalić się, że są tacy, tylko chcemy, żeby to byli przedsiębiorcy, którzy się czuli, że w tym mieście można się dobrze
A ja bym chciał.
Którzy się realnie zaangażują w rozwój tego miasta.
rozwijać.
Dokładnie.
A wiemy, że jest mnóstwo przedsiębiorców, którzy chcą to zrobić.
I chcą pomagać innym
Ale
Tak, tak.
przedsiębiorcom też, żeby się rozwijać.
przedsiębiorca płaci podatki, ludzie, przecież nic, to nie jest żadna łaska, żeby mu pomagać.
Dokładnie.
No.
Ale wystarczy, żeby miasto raz w miesiącu organizowało takie spotkanie przy
Dokładnie.
Nawet na 3 miesiące raz, ale jeszcze raz powtarzam, to jest żadna łaska.
obiedzie czy...
Ten człowiek ciężko pracuje, ryzykuje wszystkim, bo biznes prywatny to jest ryzyko ogromne, prawda? Różne rzeczy się mogą zdarzyć i płaci podatki na rzecz tego
Tak, tak.
Oczywiście.
miasta.
I w ogóle nie możemy się bać, tak jak niektórzy ludzie robią, podkreślania tego na każdym kroku. To nie są prywaciarze.
Nie.
To są ludzie, którzy... Sam jestem mikroprzedsiębiorcą. To są ludzie, którzy utrzymują społeczeństwo, tak?
I oni płacą podatki, najwięcej podatków.
I powiem jak klasyk, jemu się to należy po prostu.
Jemu się to należy. I kolejny punkt. Kolejny punkt dotyczy naszego szkolnictwa.
No i to jest temat rzeka, jak każdy z tych punktów, no bo musimy tutaj zrobić dużo.
Tak. Jeżeli chodzi o szkolnictwo, no jest na pewno niedostosowane do potrzeb rynku. I tutaj wsparcie miasta widziałabym w ten sposób, żeby połączyć biznes ze szkolnictwem i pokazać tym młodym ludziom, gdzie jakiś przedsiębiorca ma potrzeby, na przykład w wykształceniu jakiegoś fachu i pokazać, jaki jest potencjał i ci młodzi ludzie, że mogą zostać tutaj, mieć bardzo dobre zarobki i żyć na dobrym poziomie i jednocześnie rozwijać się w kierunkach różnych, tak? Czyli że nie tylko wykształcimy tylko licealistów czy magistrów, nie ubliżając nikomu, ale kształcimy fachowców, którzy są przydatni na danym rynku, jest dla nich praca przede wszystkim, tak?
Ale też pamiętajmy o dzieciach, że to
Na tym rynku.
Właśnie to chciałem powiedzieć.
szkolnictwo dla małych dzieci, bo tu mówimy o szkole średniej, tak.
A to też, tak.
Uczymy od małego.
Tak, ale musi być ta szkoła nowoczesna, przystosowana do potrzeb dzieci. Nauczyciele też nie mogą być obciążani jakimiś ogromnymi, prawda, klasami i na dwie zmiany albo na trzy. Tak, no to po prostu dosłownie ten nauczyciel też jest wyczerpany. I tu musimy patrzeć pod tym kątem, że to szkolnictwo musi być dostosowane. Te szkoły nie mogą być przeładowane, one muszą być dostosowane do potrzeb albo zatrudnienie musi być takie, żeby nauczyciel nie był nadmiernie obciążany.
I w ramach samorządu możemy mieć na to realny wpływ.
Ale oczywiście, że tak. To jest tylko kwestia dobrze poukładania i mieć dobre relacje z nauczycielami.
Ale i też z biznesem, który pokaże, jakiego typu fach czy jaka branża
Czyli współpraca.
Tak, tak.
jest potrzebna na rynku, tak?
Powiedzieliśmy o dzieciach, powiedzieliśmy o szkołach średnich, czyli o młodzieży, no ale nie możemy zapominać, mamy uczelnię w Piotrkowie.
Tak.
No i tutaj student w Piotrkowie powinien się czuć, że to jest jego miasto. Powinniśmy być bardziej otwarci dla studenta, powinny być organizowane coroczne imprezy jak juwenalia, ale też przede wszystkim powinniśmy zachęcić, że to w Piotrkowie to jest zaszczyt się uczyć.
Czyli bursy. Trzeba też pomyśleć o bursach, o po prostu miejscach noclegowych, bo ten człowiek chcący się tu uczyć przyjedzie też spoza Piotrkowa. No i wynajęcie mieszkania dla studenta jest bardzo drogie, prawda? A więc muszą być, tak jak akademiki, tak bursy studenckie, o tym trzeba po prostu pomyśleć.
Czyli współpraca miasta z Piotrkowską Akademią.
Kolejny punkt. Kolejny punkt, tym razem ósmy. Zatytułowaliśmy Piotrków w centrum uwagi. Piotrków nie jest samotną wyspą.
Nie.
Dokładnie. Piotrków jest bardzo dobrze skomunikowany, więc wykorzystanie tego potencjału jako w centrum Polski uważam za no, po prostu podstawę, tak? Priorytet. Bo tak naprawdę lotnisko.
Lotnisko.
Punkt.
No i niewykorzystany Bugaj.
Wszędzie taka sama droga.
No i to, co najważniejsze, historia Piotrkowa, która jest no, jedną z tych, które tworzą tą historię Polski.
Wszędzie blisko.
Także tutaj mamy naprawdę bardzo bogaty materiał, który powinniśmy wykorzystać.
No to z automatu przeszliśmy do punktu 9, czyli zadbamy o przyszłość, ale nie mamy prawa i nie zapomnimy o przeszłości naszego miasta.
Tak, no, Trybunały Koronne, które odbywały się
Mamy być z czego dumni i na pewno nie damy sobie przypiąć łatki, że o historii nie pamiętamy, bo będzie to podkreślane na każdym kroku, prawda?
Ale trzeba pamiętać, że Piotrków jest wielokulturowy i tutaj były różne nacje. My tylko powinniśmy o to dbać, żebyśmy o tym nie zapomnieli i promować to, co najlepsze.
Tak jest.
Pamiętajmy, że samorząd jest po prostu podstawową, niską, bardzo niską władzą, że tak powiem, może w cudzysłowiu, ale to jest nasza mała ojczyzna. I tutaj każdy z nas, prawda, ma ogromny sentyment i na tej płaszczyźnie po prostu ta decyzyjność powinna zejść. I co nas tam obchodzą wielka polityka gdzieś u góry w chmurach, jak my tak naprawdę tutaj na dole musimy załatać dziurę. I to ta dziura, jeżeli będziemy się bawić w wielką politykę, to ona dalej będzie tą dziurą. My musimy ją załatać i to jest nasz problem.
Tak, tak.
To jest problem, żeby nasze dzieci chodziły po bezpiecznych chodnikach. To jest ten problem, a nie bawmy się w jakieś rzeczy. Dlatego to jest istotne, żebyśmy się na tym poziomie samorządu dogadywali z każdym.
Ale tu mieszkaniec musi się czuć, że jest właścicielem, że on tu mieszka, że on jest tu gospodarzem. To powinno być jego miasto.
A właśnie gospodarzem.
Że tak, to mieszkańcy są gospodarzami, a samorządowcy dla nich pracują.
tego miasta.
Mają im służyć.
Mają im służyć, dokładnie tak.
A my, jako Rada Miasta, mamy doradzać, pokazywać kierunki, w jakich my.
Gospodarzowi. Gospodarzowi przyszłemu. Tak musimy zrobić.
Tak, tak.
I kolejnym, ostatnim punktem jest miejsce kultury i spotkań. No o tym też zapominać nie można. Igrzyska musimy mieć w Piotrkowie.
No, warto tu powiedzieć kwestii samego sportu, ale też tej inwestycji, która teraz jest tak omawiana, modernizacji hali Relaks. No, płacimy, przygotowujemy inwestycje na 67 milionów. Ja zadaję pytanie, czy jest na to stać modernizować coś, co już funkcjonuje, gdzie dla mnie osobiście powinniśmy tylko tak zagospodarować, tak tą halę odnowić, żeby ona dalej służyła, ale z tych pieniędzy powinniśmy wybudować nowy obiekt przy granicach naszego miasta, w miejscu bezpiecznym, tak żeby był i dojazd, a mówię tutaj o osiedlu 800-lecia. Miejsce, które byłoby na uboczu, dobrze skomunikowane, ale też by nie tylko służyło, jeżeli chodzi o kwestie klubu sportowe, ale można by było organizować też różne targi, spotkania, gdzie do Piotrkowa koncerty, gdzie do Piotrkowa by ludzie przyjeżdżali, nie wjeżdżaliby do miasta, bo jest problem z parkingiem, a to jest miejsce, które naprawdę, na którym można zrobić dużo miejsc parkingowych i byłoby odizolowane od miasta, ale służyłoby jakby jako wizytówka naszego miasta.
Koncerty.
Street art.
No, murale różnego rodzaju. Mamy wiele fantastycznych miejsc, których potencjału nie wykorzystujemy, chociażby na zasadzie właśnie murali.
Ale moi drodzy, w innych miastach są budowane rolkownie. Miejsca, gdzie przez cały rok młodzież może się spotykać, zadaszone, gdzie oprócz tego tworzą się kluby, oni się tam spotykają, rozmawiają. To jest kwestia tylko być przyjaznym dla młodych ludzi.
Parki trampolin, lodowiska, tory kartingowe. Tych pomysłów możemy sypać naprawdę na pęczki. Kwestia tylko tego, by to zbadać, czego tak naprawdę potrzebują mieszkańcy i w odpowiedniej kolejności wprowadzać te punkty w życie. No i kultura zielona. Czyli kultura zielona to nie jest tylko przecież drzewa przy ulicy, tylko to też mogą być miejsca rozrywki.
Oczywiście, że tak. No, mamy Park Poniatowskiego, prawda, który tak naprawdę no, nie jest miejscem w tej chwili, ale myślę, że to się zmieni, bo tam powinny być chociażby koncerty właśnie muzyki poważnej, powinien być jakiś mini, prawda, amfiteatr, bo kiedyś był, lodziarnia chociażby latem, żeby loda można było, prawda, kupić sobie, usiąść, czy kawiarnia, wypić kawę, popatrzeć na ptaki, to wszystko powinno żyć.
Ale Paweł, powiedziałeś bardzo fajną rzecz i tutaj nie należy wyłamywać otwartych drzwi. Zwróćcie uwagę, ktoś kiedyś stworzył jakąś legendę Złoty Pociąg, nagle zrobiła się koło tego wielka historia, zaczęli poszukiwacze przyjeżdżać. Ktoś stworzył księdza Mateusza, gdzie Sandomierz rozkwitnął, bo stało się to miejsce turystyczne. We Wrocławiu mamy Krasnale. Może zacznijmy od drobnych rzeczy. To, co już gdzieś ktoś spróbował, ktoś zrealizował i stwórzmy to samo. W jakiś sposób po naszemu, po piotrkowsku, żeby ta marka była związana z Piotrkowem.
W Piotrkowie znalazłem stare zdjęcie, gdzie w Piotrkowie był festyn róż. Róż, kwiatów.
Proszę bardzo.
Wyścigi konne kiedyś były, ja rozumiem, że tylko...
Tak, no lotnisko to była dawniej ulica Żwirki Wyścigi. Tak mi opowiadała babcia.
Ale zobacz, Paweł powiedział świetny pomysł. Kto nie kocha kwiatów?
My nie odkrywamy Ameryki.
Święto róż.
My nie odkrywamy Ameryki, prawda?
Przecież to tylko wystarczy, żebyśmy zapewnili możliwość mieszkańcom odpowiednich cebulek czy nasion, które pozwolą rozkwitnąć.
Ale mamy działkowców, mamy seniorów na działkach, którzy po prostu...
Współpraca.
I może zaczniemy od tego, że zaraz jak tylko zacznie się nasza po prostu kadencja, to zaczniemy rozdawać krzewy róż.
Tak.
Także tutaj po prostu, żeby wsadzili ci nasi działkowicze, a później dojdziemy do festynu.
No i mamy oczywiście zbiornik Bugaj, który musimy zagospodarować, tak?
Też
Żeby mieszkańcy z przyjemnością korzystali z tych terenów. Nie muszą być to duże nakłady, a uważam, że naprawdę jest bardzo duży potencjał, który musimy obudzić.
Słuchajcie, stworzyliśmy świetny program. Moglibyśmy o nim rozmawiać godzinami, no ale musimy się zbierać. Stworzyliśmy fantastyczny zespół, bardzo różnorodny, z ogromnym doświadczeniem. Jestem pewny, że zrealizujemy ten program i z takim programem jestem pewny, że mieszkańcy nam zaufają.
Sercem dla Piotrkowa.
Z sercem dla Piotrkowa.
sercem.